Szczęść Boże, siostry i bracia. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję. Mamy też do Was wielką prośbę. Módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. W imieniu Maryi zachęcamy Was również do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu. Najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki za grzechy swoje, braci i sióstr, bo do tego ona, nasza mama, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia, a święty Michał Archanioł ku temu nas broni. Bóg zapłać. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie świętego Michała Archanioła. Przyjmijcie błogosławieństwo przybywające z ojcowskiego domu. Jesteście ludźmi napełnionymi Bożym miłosierdziem, które was nie porzuca. Przemieszczajcie się z przyspieszeniem na spotkanie tego, czego wielu z was oczekiwało od lat. Błagajcie Przenajświętszą Trójcę oraz naszą Królową i Matkę o pomoc i ciągłe wsparcie, abyście nie zdezerterowali w ostatniej chwili. Podnieście duchową tarczę, aby pokusa iluzorycznego ustania pandemii nie doprowadziła was do stania się ofiarą złego postępowania tych, którzy chcą dokonać eksterminacji części światowej populacji. Zostaliście już ostrzeżeni. Wydarzenia nie dadzą wam chwili spoczynku i kraje nie będą mogły się wzajemnie szybko wspomagać. Trwajcie w gotowości. Odór ziemi wznosi się aż do łona Trójcy. Chóry anielskie wznoszą swój głos. Święty, święty, święty jest Pan, Bóg zastępów. Człowiek oddalił się od swoich obowiązków jako dzieci naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa. Obojętność i brak szacunku wobec naszej Królowej i Matki jest bardzo ciężkim grzechem tego pokolenia, na które spadnie jego własna pogarda wobec bóstwa.
Wykonanie planów złego, by dokonać eksterminacji, nie każe na siebie czekać. Wojna, jaką przeżywaliście w ciszy, stała się publiczna z tą zarazą i użycie broni jest bliskie dla tego pokolenia z powodu arogancji tych, którzy chcą dokonać zbrojnej interwencji za pomocą swej władzy. Nadchodzi inwazja chorób upraw, a z nią widmo klęski głodu będzie się posuwać naprzód wszędzie na ziemi. Nie zapominajcie przygotować pobłogosławione winogrona. Ostrzegam was, że konieczna jest wiara. To znaczy nie należy tego rozumieć magicznie. Najważniejsza jest nasza wiara i zaufanie do Boga. Ludu Boży, wzywam was do modlitwy za Chile i Boliwię. Będzie o nich głośno w mediach. Ludu Boży, módlcie się. Módlcie się za Puerto Rico i Amerykę Środkową. Trzęsie się tam ziemia. Ludu Boży, Zamęt wniknął w łono Kościoła Chrystusowego. Jego instytucja się chwieje. Ludu Boży, módlcie się za Indię i nie zapominajcie modlić się za Argentynę. Czyha na nią niebezpieczeństwo. Ludu Boży, módlcie się za Włochy. Doświadczą terroryzmu. Ludu naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa. Chaos przychodzi poprzez chorobę ciała i ducha. Zapomnieliście o zakwasie życia, o miłości. Zróbcie rachunek sumienia. Ważne jest, aby każdy zajrzał do swojego wnętrza. To nie jest zabawa. W ten sposób decydujecie pomiędzy nawróceniem i zbawieniem, a dalszym zwodzeniem siebie samych, dochodząc przez nie aż do zatracenia swej duszy. Bądźcie szczerzy sami wobec siebie. W tej chwili nie możecie być tak samo nieodpowiedzialni duchowo jak wczoraj. Pilne jest, żebyście się zdecydowali na zmianę wewnętrzną. I to już.
Zestarzała ziemia trzęsie się z dużą siłą, jak ktoś, kto się wysila, by nie stracić przytomności. Wielkie miasta, które były siedliskiem nieokiełznanej wolnej woli człowieka, są mocno wstrząsane. Nie ustawajcie w oczekiwaniu. Przygotowujcie się, gdy ciężka praca w duszy, cierpienia, głód wraz z upadkiem światowej gospodarki doprowadzają to pokolenie do całkowitego oczyszczenia. Przeznaczcie miesiąc specjalnie dla naszej królowej i matki. W tym miesiącu ofiarujcie jej miłość, na którą zasługuje jako matka naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Módlcie się i wprowadzajcie modlitwę w życie. Nasza Matka wstawia się za wami. Poświęćcie jej w szczególny sposób ten miesiąc i bądźcie stali przez resztę życia. Niechaj w niebie i na ziemi będzie zawsze uwielbiony Najświętszy Sakrament ołtarza. Błogosławię was, święty Michał Archanioł.